Witajcie. Dzisiaj mamy przed sobą coś naprawdę intrygującego.
Zdecydowanie.
Bo tak na pierwszy rzut oka to są dwie zupełnie różne rzeczy. Mamy z jednej strony no takie chaotyczne, pełne przekleństw filmiki z grania w stare gry, a z drugiej takie no mroczne, dość agresywne kawałki rapowe.
Mhm.
A wszystko to twórczość Sebastiana Mingi, znanego jako Sześciastek.
Często we współpracy z Adrianem Boreckim, czyli Wściekłym Wilkiem.
Dokładnie. I pytanie brzmi, czy to jest w ogóle ta sama osoba? Czy te światy, wiesz, one się jakoś ze sobą łączą? I to jest świetne pytanie, bo wiesz, łatwo byłoby po prostu założyć, że to są dwie, no, oddzielne pasje. Ktoś lubi grać i ktoś lubi robić muzykę.
No tak.
Ale my spróbujemy dzisiaj poszukać czegoś w rodzaju takiego artystycznego DNA. Sprawdzimy, czy pod powierzchnią tych różnych form, no wiesz, YouTube'owego gameplayu i muzyki, kryje się jakaś wspólna myśl. Tak, ta sama postawa.
Dokładnie. Zobaczmy, czy te dwa światy da się połączyć w jakąś spójną całość.
Okej, to zacznijmy od korzeni, czyli od kanału YouTube Sześć Ciastek. Mamy tu wideo zatytułowane Sześć Ciastek przedstawia SMB 3 z wściekłym odcinek 2.
Już sam tytuł dużo mówi.
No tak, małą literą, bez polskich znaków, to od razu zapowiada, że nie będzie to jakaś profesjonalna produkcja. I faktycznie film zaczyna się od awarii. Dokładnie. Wchodzimy i od razu słyszymy coś w stylu Siemka z tej strony Skastek i wściekły wilk. Kraszował mi się emulator. Musieliśmy zaczynać od nowa. To jest genialne w swojej prostocie. Absolutnie. Nie ma żadnego udawania, żadnego takiego gładkiego, wyprodukowanego intra. Od razu dostajemy surową prawdę. Technologia zawodzi, są problemy.
Tak, i to wiesz, to genialnie skraca dystans. Od razu czujemy, że to nie są jacy niedostępni twórcy, tylko goście, którym po prostu jak każdemu potrafi się coś zawiesić.
Mhm. To buduje natychmiastową więź. Ale ta surowość dotyczy nie tylko techniki, ale przede wszystkim emocji. Kiedy trafiają na trudny etap, to nie ma analizy. Jest czysty, pierwotny krzyk.
No tak, to słynne, no nie, tylko nie ten etap, błagam was, tylko nie ten. I potopie na to at lows.
Dokładnie. Każdy, kto kiedykolwiek grał, zna to uczucie bezsilności.
I co jest fascynujące, oni są w pełni świadomi, że to nagrywają. Ta frustracja nie jest, wiesz, wyrzucana w próżnię.
Prowadzi do czegoś więcej. Tak, do bardzo ciekawego metakomentarza na temat samego medium. W pewnym momencie pada obietnica. Jak będę milion razy powtarzać jeden etap, to zrobię cięcia magia YouTube. Właśnie. To jest burzenie czwartej ściany.
Całkowite.
To nie jest próba oszukania widza, że patrzcie, jacy jesteśmy świetni, przeszliśmy za pierwszym razem. Wręcz przeciwnie. To jest obnażenie mechanizmu. Mówią wprost, hej, to co oglądacie to jest iluzja, a za kulisami jest mnóstwo porażek. I później znowu, jak utknęli, pada taka rezygnacja.
Serio, będę musiał chyba tu zrobić cięcie. Ta szczerość jest niemal rozbrajająca.
Bo pokazuje, że autentyczność jest dla nich o wiele ważniejsza niż wizerunek nieomylnego gracza. Wolą pokazać proces, nawet jeśli jest żmudny, niż taki wygładzony produkt końcowy.
Porozmawiajmy o tym, co się dzieje między nimi, bo to nie jest taka, wiesz, zwykła współpraca.
Zdecydowanie nie.
Słuchając ich, można by pomyśleć, że oni się wręcz nie lubią. Ciągle sobie dogryzają, rzucają w siebie jakimiś, no, żartobliwymi obelgami.
Mhm. Pada tekst tytuł zdychał, o ile ja pamiętam, albo po prostu jaki baran z ciebie. Jak byś opisała tę dynamikę? To jest zdrowa przyjaźń?
Myślę, że to jest taki klasyczny przykład relacji, w której bliskość i zaufanie wyraża się nie przez komplementy, a właśnie przez, no, wzajemne docinki.
Rozumiem. To jest taka bezpieczna przestrzeń, gdzie mogą sobie pozwolić na bycie szorstkimi, bo obaj wiedzą, że pod spodem jest, no, fundament przyjaźni. A dowodem jest to, że kiedy gra naprawdę tego wymaga, potrafią działać jak jeden organizm.
Masz na myśli ten moment z drzwiami.
Tak, dokładnie. Ta szybka wymiana zdań. Pamiętasz, które drzwi? 2, 24, jej? Jesteś pewien? Drugie, drugie. Racja, tam nie ma czasu na obelgi.
Nie ma. Jest skupienie na celu, mimo całego tego chaosu i przekomarzania ostatecznie grają w jednej drużynie. Te obelgi to jest tylko taki, wiesz, folklor, ich język.
A skoro o języku mowa, jest on absolutnie bezkompromisowy. Pełen kolokwializmów, wulgaryzmów.
Mhm.
Teksty w stylu pochuj mi żabka czy dupsko mnie ugryzło padają tak naturalnie bez cienia autocenzury.
I to sprawia, że ma się wrażenie, jakbyśmy naprawdę siedzieli obok nich na kanapie i po prostu przysłuchiwali się ich prywatnej rozmowie.
Dokładnie. A to jest kluczowe. Język nie jest dostosowany do jakiejś szerokiej, wrażliwej publiczności. Jest dostosowany do sytuacji grania z kumplem. Odbiorca albo to kupuje i czuje się częścią tego świata, albo ono po prostu się od tego odbija.
Nie ma próby przypodobania się wszystkim.
Żadnej.
Jest taki test na wejściu.
W całym tym nagraniu jest też pełno takich, wiesz, absurdalnych wtrąceń, które pokazują, jak bardzo to jest spontaniczne.
Na przykład.
Nagle w środku walki z bossem pada taka głęboka refleksja. Ciekawe, jak wermialieb smakują wilki. No tak. Albo rzucone tak mimochodem plany, zrobiłbym live, jakbym ogarnął dzisiaj. A zakończenie to już w ogóle jest wisienka na torcie. Tak, to jest kwintesencja ich stylu. Żadnego podsumowania, żadnych podziękowań, po prostu po kolejnej porażce nagła deklaracja.
Dobra, mam już dość tej gry, to by było na tyle.
Nie zapomnij sub komentować Nike 6 ciastek i wściekły wilk. Koniec. Zmęczenie materiału po prostu wygrywa z konwencją YouTube'a.
I ta emocja, to nagłe wypalenie, frustracja i ucięcie tematu jest kluczowa, to jest potężne paliwo.
Mhm.
Zobaczmy teraz, jak ono brzmi, kiedy nie jest skierowane na piksele w grze, ale na coś, no, znacznie bardziej realnego.
Weźmy na warsztat utwór Sebastiana Mingi Robota w Carrefourze.
O tak, to jest jak cios prosto w twarz.
Prawda, zdecydowanie. To jest właściwie taka miniatura teatralna, krótka, ale niezwykle gęsta scenka rodzajowa. I od razu uderza nas ten sam ton, który znamy z gameplayu. Konfrontacja i frustracja. Tylko że tutaj stawka jest o wiele wyższa. Nie chodzi o przegraną w Mario, ale o codzienną walkę o, no, zachowanie zdrowia psychicznego w pracy.
Dokładnie. Już pierwsze wersy ustawiają całą scenę. Pokazałem regal tepej róże z przetworami, a ona na to, że do góry nogami jazda z kurwami. Nie ma tu miejsca na subtelność. To jest ten sam niefiltrowany język, ta sama bezpośredniość. A wersy siedzę na kasie, nie mam czasu, na nic, to przecież taki uniwersalny krzyk milionów ludzi. I tu pojawia się niezwykle ciekawy wers, który jest chyba kluczem do zrozumienia tej postawy. Mówię o linijce, jestem idiotoodporny, więc sobie krzywdy sam nie zrobię. O, to jest ciekawe, rozwińmy to. Co to znaczy być idiotoodpornym w tym kontekście? To znaczy, że trzeba zbudować sobie pancerz. To jest taki mechanizm obronny, psychiczna zbroja, którą zakładasz każdego dnia idąc do pracy, która cię, no, dehumanizuje.
Aha, to jest deklaracja. Możecie rzucać we mnie absurdem, głupotą, ale ja mam w sobie mechanizm, który to wszystko odbije. Nie złamiecie mnie. Jest w tym pewna taka, wiesz, gorzka duma. Duma z przetrwania.
Tak. Duma z przetrwania w warunkach, które są zaprojektowane tak, żeby cię zniszczyć.
Czyli to jest ten sam bunt, który widzieliśmy w grze, tylko przeniesiony na pole bitwy z rzeczywistością. Tam walczył z kodem gry, a tu walczy z systemem i z tępą rurą z przetworami.
Dokładnie tak. Źródło frustracji jest inne, ale mechanizm ekspresji jest praktycznie identyczny. To ten sam człowiek. A drugi utwór, który mamy, no, cementuje ten obraz i buduje most między tymi dwoma światami. Tak, przechodzimy do drugiego tekstu. On ma już bardziej klasyczną, rapową strukturę, artyści są jasno przedstawieni, zwrotka Wściekłego Wilka i zwrotka Sebastiana Mingi. Mhm. Wściekły Wilk zaczyna od takiego manifestu, bo ja nie używam wanny i to nie tak, że mam prysznic. Mamy więc estetykę brudu, undergroundu, no, odrzucenia konwencji. Ale potem pada kluczowa linijka, czekam na nią.
Nie bam się poróżnić z kumplem, nawet jak robimy stream.
I to jest ten moment, w którym wszystko się łączy. On wprost odwołuje się do ich wspólnej działalności na YouTubie.
Dokładnie.
Ta przyjaźń, ta lojalność, którą mogliśmy tylko wyczuć pod warstwą obelg w filmikach, ona jest fundamentem, jest nienaruszalna, nawet w ogniu rywalizacji podczas streama.
To jest deklaracja lojalności. A zaraz potem dostajemy agresywne porównanie w twojej mordzie sa tabletki Somat, co idealnie pasuje do ksywki Wściekły Wilk.
To wszystko jest spójne.
Ale zwrotka Sebastiana Mingi to już jest mistrzostwo w połączeniu tych światów.
Absolutnie. Zwłaszcza ta jedna konkretna linijka.
No powiedz ją.
Ta fura jest moja, wiozę senia gnoja.
<laughs> Tak, to jest to.
Dla mnie to jest kwintesencja. To cała dynamika ich relacji z kanału YouTube skondensowana w dwóch wersach.
Dokładnie, mamy dumę z posiadania, ta fura jest moja, która natychmiast jest równoważona przez przyjacielską, żartowliwą obelgę. Wiozę senia gnoja. Ten gnój to oczywiście Adrian. I to jest dźwiękowe echo tych wszystkich baranów rzucanych podczas grania w Mario. To jest taki kamień z Rosetty do zrozumienia ich twórczości.
Dobrze powiedziane.
Ta jedna linijka to jest most, który sprawia, że wszystko, co widzieliśmy wcześniej, nabiera sensu. Pokazuje, że postać sceniczna rapera i osoba grająca w grę to jest dokładnie ta sama osoba.
Z tym samym poczuciem humoru?
I tym samym podejściem do przyjaźni, i tym samym językiem. Nie ma tu żadnej kreacji na potrzeby muzyki. To jest ta sama rzeczywistość, tylko podana w innej formie.
W jego zwrotce są też inne, takie bardziej klasyczne rapowe elementy. Przechwałki o jeździe samochodem, robię skrrr tak długie.
Zaodbijam je kolanem.
Tak. I pozdrowienia dla innych graczy na scenie, jak Diho czy Malik Montana. To osadza ich w szerszym kontekście, pokazuje, że są częścią tej kultury.
A teraz jak połączymy te wszystkie kropki, to wyłania nam się niezwykle spójny obraz.
Właśnie.
To nie jest tak, że mamy youtubera, który dla zabawy nagrywa rap, ani rapera, który w wolnym czasie gra w grę. Mamy jednego, spójnego artystę, którego tożsamość manifestuje się na różnych polach.
Czyli ten kanał gamingowy to nie jest jakiś dodatek, tylko wręcz klucz do interpretacji.
Dokładnie tak. Bez obejrzenia ich chaotycznego gameplayu wers Wiozę sienia gnoja mógłby brzmieć po prostu jak wulgarna przechwałka.
Racja.
Ale kiedy masz w głowie obraz ich przekomarzanek, wzajemnego ratowania się i tej wspólnej frustracji przy Super Mario, ten wers nabiera zupełnie innego, niemal czułego wymiaru.
Wiesz, że gnój to w ich słowniku wyraz sympatii?
Najwyższa forma braterskiego uczucia. Kanał gamingowy to jest dokumentacja, materiał źródłowy, a muzyka to artystyczne przetworzenie tej samej prawdy.
Podsumowując, Sebastian Minga razem ze swoim, stałym partnerem w zbrodni Adrianem Boreckim tworzy na różnych platformach niezwykle konsekwentny wizerunek.
Mhm.
Jest surowy, pełen czarnego humoru, konfrontacyjny, ale co najważniejsze oparty na autentycznej, niefiltrowanej relacji.
I to jest fascynujący przykład budowania tożsamości twórczej w dzisiejszych czasach. Nie chodzi o tworzenie oddzielnych, dopracowanych wizerunków osobowości gamingowej i osobowości rapera.
Tylko o bycie sobą.
Tak, chodzi o posiadanie jednej, autentycznej osobowości, która po prostu znajduje różne ujścia.
Wideo z gry jest dowodem na prawdziwość tego, co słyszymy w muzyce. Te światy wzajemnie się uwierzytelniają.
I to prowadzi mnie do ostatniej myśli, którą chciałbym zostawić odbiorców do przemyślenia. Jesteśmy zalewani przez idealnie wykreowane wizerunki influencerów.
O tak. Mhm. Gdzie każde słowo jest przemyślane, a każde zdjęcie wyretuszowane. A tutaj mamy coś kompletnie odwrotnego. Chaos, awarie, wulgaryzmy i obnażanie porażek. Mhm. I rodzi to pytanie, czy w dzisiejszym świecie taka brutalna, niefiltrowana szczerość nie staje się przypadkiem nową formą treści premium? Czy pokazywanie swoich wad i frustracji nie jest ostatecznie potężniejszym sposobem na zbudowanie lojalnej publiczności niż udawanie, że jest się pozbawionym skaz ideałem?